Siema, z tej strony Farmer. Dzisiaj nagrywam O B S Studio i postaram się wam wytłumaczyć, jak się posługiwać O B S-em Studio. No i jeszcze zasubskrybujcie mój kanał, a żaden filmik was nie ominie z dzwoneczkiem. No i sto, no by było fajnie, jakby sto łapek wbiło na, ten kan-, na tym kanale, na tym filmiku właśnie. No dobra. Z-, zatem nie będę przedłużał gadaniem, tylko już nagrywam. W ustawienia wchodzimy. E, tutaj e, polecam dark, domyśl-, domyślne, bo ciemny ekran jest w ogóle i to. No i tyle. Co jest? O dobra, coś tu było, nie wiem. Ale dobra, robimy. Automatycznie sprawdzaj dos-, dostępność aktualizacji. Zaznaczacie tak jak ja mam tutaj. Wszystko poziom góra, osiem scen. To też tak róbcie. Streamy, nie obchodzi was wyjście. Tu stream jest. Encoder X dwieście sześćdziesiąt cztery. Przeskaluj wyjściowy obraz. Ja mam niestety, nie zmieniacie tu i nawet nie zaznaczajcie. Tutaj zaznaczcie. C B R to nie wiem, to jest chyba do gier, ale nie wiem tak za bardzo, więc nie będę tłumaczył o co, na co to. No to dobra, przepływność bitowa. Ja mam niestety trzy tysiące K B P S. No, użyj własny rozmiar bufora. Tutaj nie używamy. Nie. Tutaj nie zaznaczamy. Nie zaznaczcie tego. Ultrafast. To na słabe komputery. Dobra, potem wchodzimy w, do nagrywania. E, ustawcie sobie standardowe. E, i tu nic nie zmieniacie. Generuj nazwę pliku bez spacji. To też tego nie zaznaczajcie. Format nagrywania M K V. E, tam było, tam było jeszcze, bo nie mogę niestety otworzyć, bo nagrywam przez O B S-a. E, e, M P cztery i F L V, nie wiem, i, i coś tam jeszcze. Dobra, encoder dwieście sześćdziesiąt cztery X, no, no dobra. Tutaj też nie zmieniacie. No tutaj też możecie tak samo ustawić.
Też możecie. Tu też tak samo. No. Dobra, wchodzimy w dźwięki. Głośnik. Urządzenie audio. No ja, ja niestety nagrywam przez głośniki, bo nie mamy jeszcze mikrofonu i to. Ale to wam niepotrzebne do nagrywania. Yy, głośnik. Urządzenie audio dwa. To też tu sobie zaznaczcie. I mikrofon jeden dajcie. O tak. I głośnik tu będzie. Tu też tak. No dobra. Yy, czas zanikania szybko. Zaznaczcie. Poziom szczytowy próbkowy. Yy, głoś, na głośnik ustawcie. Yy, wyłącz systemowe obniżenie głośności innych źródeł dźwięków. To też yy, włączcie to. Dobra, wchodzimy w obraz. Ja niestety mam tak. No ja tu nic nie zmieniałem, tylko to zmieniałem i to. Yy, rozdzielczość bazowa obraz yy, tysiąc trzysta sześćdziesiąt sześć na siedemset sześćdziesiąt osiem. To nie zmieniajcie tutaj, tu też nic nie zmieniajcie. Filtry skalujący, subic, skalowanie ostrzejsze szesnaście próbek, to tu naciśniecie i znajdziecie. Tutaj ustawcie typowy wartość F P S na trzydzieści. Dobra, skróty klawiszowe. Wchodzimy. No, nie będę tłumaczył już skrótów klawiszowych, bo wiecie, o co chodzi. Dobra, wchodzimy za zaawansowane. No, tu jest najważniejsze. Główne. E, wysoki. Ja mam ustawione, bo płynnie mi na to gra. No i te ustawienia są jeszcze, nie zdążyłem powiedzieć, że na Windows siedem Lenovo. Na laptopa. Albo na komputer, nie wiem. Możecie spróbować, bo tego nie testowałem na komputerze. Bo ja niestety mam laptopa. Tutaj też. Dobra, wchodzimy. No dobra. E, tutaj nie zmieniacie tutaj nic. Tutaj musicie nacisnąć to, zaznaczyć to i potem schować. Tyle. To będzie wam działać. Zachowuj punkt przerwania, zwiększ opóźnienie podczas ponownego łączenia. Opóźnienie, opóźnienie stream. To jest ponowne łączenie. Włącz. Tu ustawcie sobie na dziesięć i tu na dwadzieścia.
Dobra. I tu skróty klawiszowe z aktywnym oknie. Nigdy nie deaktywuj skrótów, skrótów klawiszowych. O, jeszcze to. Sieć. Domyślne tutaj włączycie przy, przypisane I P, domyślne. Dynamiczne zmień bitrate, by zapobiec zapychaniu łącza beta. Tego nie zaznaczacie. Włącz sieciowe optymalizacje. To, to włączacie. Włącz regulację tempa T C P. To też włączacie. No i co dalej mówić o tym? No nic nie opowiem. Dobra, ja już będę kończył. Kończył, jeszcze sobie to zapiszę. No dobra, trzymajcie się, na razie, siema.